Cześć drogie lwy. Chciałam Wam tylko pokazać, co się dzieje, <laughs> jak się człowiek spieszy. Ustawiałam tutaj lampkę, bo naprawdę ciemno jest jak w dupie, za przeproszeniem. I spadł mi aniołek. Aniołek, który w zasadzie... Zobaczcie, jak fajnie to odpadło. Same skrzydła zostały, czyli wiecie co? My w tym miesiącu, znaczy wy praktycznie, to zostanie dla każdego kolejnego znaku zodiaku, któremu będę robić czytanie. <clears throat> Natomiast ja widzę w tym takie przesłanie, że to już jest... Uczymy się latać, uczymy się żyć bez tych skrzydeł, uczymy się latać sami, nie będąc unoszonymi przez nikogo innego. Tak ja to odczytuję i zostawię te skrzydła tutaj. <clears throat> Chciałam Wam powiedzieć, wiecie co? Ja sobie zapisałam. Ja sobie zapisałam i Wam to po prostu odczytam na ten miesiąc grudzień. A więc, kochani, jesteśmy w grudniu. Oczywiście, że jesteśmy dopiero za 2 dni w tym grudniu, no ale to jest ostatni miesiąc przełomowego roku, tak? Bardzo przełomowego. Nasze zadanie na grudzień, mamy zająć się teraz sobą, zwiększeniem naszych własnych wibracji, mamy pozbyć się strachu przed nowym, przed nieznanym, zaufać przemianom globalnym, które teraz mają miejsce i które są tak naprawdę jedynie początkiem nowego. Chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli liczycie na jakieś 3 dni ciemności pod koniec grudnia, jakiś meteor, jakiś kosmitów, to według mojego skromnego zdania nie zadzieje się nic z tych rzeczy. W zasadzie to będzie jedynie kontynuacja procesu, w który weszliśmy i który jeszcze potrwa co najmniej kilka lat. Nie wiem, jak mam tu ustawić to światło cały czas, żeby nie padało aż tak mocno cień w sensie, ale no trudno. <clears throat> W opisie filmiku zamieszczam Wam cudowne narzędzie do wzmacniania siebie. Jest to medytacja prowadzona po angielsku, więc też posiliłam się na taki drobny, bo drobny, ale akt tłumaczenia tego wszystkiego. Nie wiem, jak mi to wyszło. W każdym bądź razie to nie o to chodzi, że te osoby, które nie znają angielskiego i będą chciały to przeczytać, to to przeczytają. Natomiast To nie jest moja medytacja, tylko Meilan, tak? I to jest niesamowita artystka. Jej anielski głos prowadzi mnie i koi od dawna, więc w zasadzie dzielę się tutaj z Wami na tym kanale tym, co na mnie działa, co ze mną rezonuje, co mnie urzeka, co mnie prowadzi, co mnie łagodzi w tych czasach. A teraz już zaczynamy czytanie dla zodiakalnych, ascendentalnych, jakich tam chcecie lwów. Na miesiąc grudzień oczywiście 2020 roku. Jest to czytanie ogólne, nie z każdym może rezonować. Wybory, wybory, ogniście kończycie. Pewnie ogniście zaczęliście i ogniście kończycie w waszym żywiole. Zobaczymy. Lwy, grudzień 2020 roku. Wy w tym miesiącu. Szóstka buław. No, wy lwy, ja was pamiętam i wy zawsze coś wygrywacie, dlatego że nie sposób jest będąc lwem i nic nie wygrywać. To jest wasz żywioł, tak? <clears throat> Co na was wpływa? O, cesarzowa. Słuchajcie, kończycie jak prawdziwa królowa, tak? Tak jak zasłużyliście, tak będziecie kończyć ten miesiąc. Jesteście po jakiejś sytuacji, która was mocno utwierdziła w tym przekonaniu, że wy na bardzo wiele potraficie i na bardzo wiele sobie możecie pozwolić. W zasadzie widzę tutaj również olbrzymi komfort życia, który się wiąże z tym, ile pracy żeście włożyli wcześniej, a teraz w zasadzie możecie spijać śmietankę ze swoich wcześniejszych działań. Co na was działa z przeszłości? No z przeszłości as buław, czyli wykorzystane przez was szanse. W pełni wykorzystane. Do czego? Słuchajcie, jeżeli jest cesarzowa, no to tak naprawdę to jest i kobieta spełniona pod względem zawodowym, i kobieta spełniona pod względem emocjonalnym, także tutaj wy akurat potraficie wykorzystać szanse, które los wam zsyła pod nogi, podnosicie tą buławę. <clears throat> Co logicznie z tej ostatniej sytuacji wyciągacie? Logicznie wyciągacie wniosek taki, że piątka buław. No, od razu dopowiem, <clears throat> bo teraz tak. Albo że nie warto się zniżać do poziomu niektórych osób, Albo że właśnie wygrywacie w rywalizacji, jesteście siebie pewni, tak? Tak. Nie warto zaniżać, bo już to przeżyliście wcześniej. Czyli logicznie co wynika? Nie zaniżajcie własnej wartości. Nie zniżajcie się do poziomu głupiego i głuchego, tak? Głupi i głupszy, czy tam jak ten film się nazywał, <clears throat> bo obniżacie jednocześnie waszą wartość, a wy jesteście tutaj pokazani jako cesarzowa. Co intuicja <clears throat> na ten temat? Przepraszam, muszę się napić, bo mi aż w gardle zasycha. Co wasza intuicja mówi o tej obecnej sytuacji, czyli na co jesteście gotowi tak naprawdę, ale jeszcze o tym nie wiecie, jeszcze się wstrzymujecie. O, dziewiątka kielichów. Pełnia obfitości. No jakby mogło być inaczej, lwy, gdybyście wy inaczej zupełnie kończyły rok. Naprawdę czytanie jest cudowne. Ja tak naprawdę widzę, że tutaj możecie być osobami samotnymi, samodzielnymi, bo tutaj ta dziewiątka pucharów, ona za każdym razem świadczy mi o tym, że to jest osoba samotna, czyli singiel, tak? Natomiast cesarzowa to możecie się rozglądać teraz, możecie w zasadzie wszystko. Możecie również w związku być osobą samodzielną, czyli w zasadzie każdy ma gdzieś swoje priorytety w tym związku i spotykacie się na przykład tylko no, popołudniami, tak, albo na weekendy do siebie dojeżdżacie. Natomiast kwestia jest tego typu, że wasza podświadomość jest gotowa na pełnię obfitości. Pełnia obfitości zawsze jest wypracowana wcześniej przez Was osobiście. Jaka jest najbliższa przyszłość w związku z tym? Strachy. A czemu te strachy? A po co te strachy? To jest jakaś galopada myśli, tak? Niepotrzebna zupełnie w tym kierunku, więc lwy, jeżeli... No bo to jest bycie we własnej głowie, tak? To są jakieś strachy. O co się boicie tutaj w tej przyszłości? Boicie się może, że jesteście singielkami i jest wam tak dobrze, bo jesteście cesarzową na włościach, że nie spotkacie kogoś godnego do związku, bo wy już macie dość obniżania swoich lotów po jedną buławę, tak? Po faceta, który jest ognisty, natomiast głębiej tam pod powierzchnią nie za wiele ma.
Uczuć w sensie takich i wy możecie się obawiać, że nie spotkacie tego króla kielichów, który dla was jest tak naprawdę spełnieniem. No tutaj jest facet rak pokazany, prawda? Natomiast kwestia jest tego typu, że król kielichów to jest każdy, po pierwsze samodzielnie myślący, po drugie doświadczony, po trzecie stabilny emocjonalnie facet. Po przejściach owszem, ale to te przejścia zagwarantowały mu teraz tą stabilność emocjonalną, więc kwestia jest tego otworzyć się, nie otworzyć. Wam jest dobrze jakby samodzielnie i boicie się, że możecie takiego człowieka na swojej drodze nie spotkać. Ktoś wam może podszeptywać różne rzeczy, że obniżcie właśnie loty. Nie, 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 nie. Co pierwszego zrobić w tym grudniu? Wyjść, wyjechać. Ja wiem, że to jest ograniczone oczywiście, ale rydwan to jest karta sukcesu, po który wy sami sięgacie, tak? Również karta drogi i tutaj możecie poznać kogoś w drodze. Lub już świętując wasz jakiś sukces. To może być drobny naprawdę sukces, natomiast jakiś musi być, tutaj jest karta podwójnego sukcesu tak naprawdę, szóstka buław i rydwan i za każdym razem to jest to, co wy żeście wypracowali samodzielnie. Co od ludzi przychodzi w tym miesiącu? Paź buław. Od ludzi trochę energia jest taka niedojrzała, takiej zapalczywości, takiej właśnie, takiego braku ogłady i może w zasadzie dlatego, jeżeli to do Was jest to czytanie, czyli jesteście samotne, samodzielne, bardzo dobrze Wam z tym umościłyście się już w tym waszym zamku, takim luksusowym bym powiedziała, zrobiłyście wszystko tak jak wy planujecie, tak jak wy marzycie. Nie wiem, wystrój wnętrz, cokolwiek, poduszki na kanapach i tak dalej. I teraz jedyne, czego wam brakuje, to tego spełnionego emocjonalnie już samodzielnie też faceta, który będzie waszym dopełnieniem. A tutaj naokoło przychodzą bardziej takie rozrabiaki, takie energie, no niedojrzałe. Dopytamy, o co tutaj chodzi, a może od razu dopytajmy.
Paź buław dla lwów z otoczenia. Co to za ludzie? Co oni chcą? Co lew zyska od ludzi w tym miesiącu, grudniu? 9 buław. Wasza karta, zobaczcie, lew, wasza siła. <clears throat> Wasza siła będzie tkwiła w odrzuceniu niedojrzałych, rozpoznaniu przede wszystkim niedojrzałych osób z waszego otoczenia i odrzuceniu ich. Możecie dlatego czuć się również tacy w kołowrotku, że będziecie się bali, że tutaj poodrzucacie tych i nikt nie zostanie. Kwestia jest tego typu, że właściwy człowiek przyjdzie we właściwym momencie i musi mieć przestrzeń w waszym życiu, żeby mógł w tym życiu zaistnieć, również się rozmościć, tak? Umościć u was. <clears throat> Co musi się wydarzyć w tym miesiącu? Magik. No i co? No i przychodzi w tym miesiącu ten magik. Czy to wy zaczynacie czuć, że macie nad wszystkim kontrolę? Czy do was zaczyna docierać, że wy macie wszystko, że dopiero zaczyna do was docierać, że wy jesteście tą cesarzową? Jeżeli ktoś <clears throat> chciałby wam obniżyć naprawdę waszą wartość, to nie dajcie się, bo wy możecie wszystko. Co to jest ten magik w tym miesiącu, grudniu? Kochane, magik jest wyjaśniony magikiem, więc tak naprawdę to <laughs> może być wszystko. Karty nie mówią. To jest wielka niespodzianka. Możecie poznać kogoś, kto będzie bardzo godnym człowiekiem do życia, mądrym człowiekiem, wartościowym człowiekiem i który was rozpozna szybciej niż wy jego. W ten sposób, czyli możecie kogoś poznać w tym miesiącu grudniu na resztę, na przykład te kolejne miesiące, natomiast jeszcze cały czas będziecie w tej matni, nie rozpoznacie go, czyli nie będziecie wiedzieć, że to jest właśnie ten wartościowy mężczyzna, nie będzie jakby miłości od pierwszego wejrzenia, bo wy tu jesteście takie zajęte tym sprzątaniem wśród znajomych. Natomiast zwycięstwo jest. Z czym wychodzicie z tego miesiąca? Jak to się wam kończy? Siódemka mieczy. Ktoś to już miał. Siódemka mieczy to jest karta takiego obłudnika. Jakby siódemka mieczy to jest karta, która mówi jasno: spójrz sobie w oczy, spójrz na siebie w lustrze.
Czego ty chcesz, czego ty pragniesz. Najprawdopodobniej, kochani moi, będzie jeszcze sytuacja jakiegoś trójkąta, który możecie tutaj podejrzewać, dlatego nie będziecie chciały do tego magika podchodzić, dlatego go nie rozpoznacie, że on jeszcze będzie albo będzie po prostu takim bawidamkiem, trójka kielichów, albo będziecie uważały, że on was zwodzi. Przyglądajcie się temu, tak? Wy jesteście naprawdę wartościowe. Ten czy nie ten, zróbcie porządek w swoim życiu, dlatego że to i tak nie okazuje się w grudniu. Wy jesteście godne naprawdę faceta niesamowitego, nieziemskiego wręcz i tego się trzymajmy i tego Wam życzę, życzę Wam rozpoznania, rozpoznania siebie, a następnie przychodzi rozpoznanie otoczenia. Dopiero wtedy, kiedy my wiemy, co my mamy sami w sercu. Drogie lwy, dziękuję Wam bardzo serdecznie. No i co? Widzimy się, słyszymy się w następnym czytaniu. Pa!